Czołem astroprzyjaciele. Obiecałem Wam, że Was oprowadzę po HAKOS, po astrofarmie w Namibii. Pokażę Wam, co tutaj mamy, kto tutaj jest i co możemy tutaj spotkać. Za mną widzicie nasze pokoje. Tutaj mamy takie trzy pokoiki, taras, ale tutaj pokoi jest oczywiście więcej. Farma pomieści kilkadziesiąt osób dokładnie, nie wiem ile. A co możemy tutaj spotkać? O, takie dziwne robaczki. <laughs> Nie najlepiej zaczyna się ten film. Mi osobiście się one nie podobają, no ale <clears throat> są tacy, którzy szaleją na ich punkcie. Macie tutaj Martę, która oprócz właśnie astronomii również interesuje się takimi żyjątkami. Wchodzimy wyżej po schodkach i tutaj możecie już zobaczyć pierwszą strefę dla teleskopów. Jest to strefa, którą zajmowaliśmy w zeszłym roku, nie, w 2023 roku, we wrześniu. Teraz tutaj są sprzęty rozłożone przez ekipę z Niemiec. O, a tu jest Mirek. Mirek jakieś nasłuchy robi. Dobra, nie przeszkadzamy, nasłuchy radiowe Mirka. No i zobaczcie, na takich właśnie słupach, taki słup można sobie zarezerwować, przygotować sprzęt pod obserwację. Tutaj już niektórzy się przygotowują. Ok. O, następny kolega. Troszkę tutaj tego jest. Są też skorpiony, ale oczywiście poza farmą. Ale wystarczy sobie wyjść kawałeczek, żeby takie żyjątko spotkać. A, tutaj kolejna część naszej ekipy. Filip, Janek. Chłopaki przygotowują się do nocnych obserwacji. Już 24-calowy teleskop Newtona. Zobaczcie, jakie to jest lustro przeogromne. Filip, jak tam wrażenia obserwacyjne?
Tego się chyba nie da opisać.
<laughs> Nie da się opisać.
Trzeba zobaczyć.
Tu po prostu trzeba przyjechać i to zobaczyć. Cześć Janek! Cześć. Janek też przygotowuje swój sprzęt. Swój oczywiście wynajęty, bo tutaj część teleskopów mamy wynajętą, ale warto też przywieźć coś swojego. Teraz, moi drodzy, idziemy do miejsca, w którym powstają transmisje live. Tutaj dla mnie przygotowane zostało takie miejsce. Znaczy, o, ono tu jest zawsze, nie tylko dla mnie, ale ta strefa jest moja. Widzicie już przygotowanego Esprita, Space Cata, gotowe, Red Cata, gotowe do kolejnych transmisji live, Wave 150i. No i oczywiście kabelkologia, zostawione to na stałe, alfy pozakrywane, no bo części rzeczy nie ma sensu zbierać i rozkładać codziennie.
Część jest zabierana, a tutaj jeszcze taka lornetka. Taka fajna, nie za mała. 25 razy 150 na masywnym żurawiu. Tu jeszcze mamy taką strefę, w której znajduje się 16-calowy teleskop Newtona na Dobsonie, sobowtórka Frani. Część osób nowych na kanale nie wie, o co chodzi, gdy mówimy o Frani. To właśnie pierwsze 200, a nawet prawie chyba 300 transmisji live zostało zrobionych z takiego teleskopu. Tutaj przy tym teleskopie najczęściej materiały zbiera Mirek. Tutaj też jest stanowisko Pawła. Dobrze, idziemy w górę, wracamy. Spójrzcie przy okazji na te górskie, namibijskie krajobrazy. Tam są dalsze obserwatoria. Tu w ogóle te budki, które widzicie, to też są zdalne obserwatoria. Czyli można sobie siedzieć w Polsce i mieć takie obserwatorium i korzystać z niego przez cały rok. Tam jest dalsza część kompleksu i płaskowyż Gamsberg, wizytówka tego regionu Namibii. Teraz wam pokażę, gdzie my mamy swoje teleskopy, to znaczy nasi astrofotografowie. Tam już jest Kuba. Cześć Kuba! Kuba już przygotowuje się do nocki. No, nie będziemy tam wchodzić. Tutaj możecie zobaczyć, jest wejście i to miejsce, w którym nasza ekipa ma porozstawiane własne setupy, te, które przywieźli ze sobą w walizkach, chociaż Kuba akurat tam widzę, że przy Espricie działa, którego wypożyczył na 2 lub 3 noce. Tutaj macie właścicieli ośrodka. Tutaj najczęściej popołudniami można się napić kawy. O, a tutaj Łukasz i Marzena. Co tam działacie? Co słychać? Jak w ogóle pobyt w HAKOS?
Jest super.
Jest super.
Mamy ciemne niebo, w skali Bottle chyba zero. Praktycznie cała noc, wszystkie noce bezchmurne.
Mhm.
Tak, jest ciepło, jest super, jest przyjemnie, zbieramy materiał.
Dużo, dużo rzeczy udało się zrobić.
Popołudniami.
Plany widzę.
Tak, tak.
Tak.
Bardzo bogate. Chyba nie zobaczymy, co tu się dzieje na komputerach.
Popołudniami zgrywamy.
Stakowanie.
Tutaj mam kocią łapę.
Kocia łapka. Jest, widać, patrz.
Widać, widać.
Ale to wszystko zobaczycie dopiero po powrocie, jak oni przysiądą.
Tak. Mamy plany, codziennie sobie zgrywamy, codziennie planujemy następne rzeczy, codziennie przeglądamy timelapsy, także ogrom po prostu materiału, ogrom pracy przed, po, w trakcie.
Mhm.
Także będzie co obrabiać.
Przyjeżdżając do Namibii, trzeba być bardzo, bardzo przygotowanym, jak widzicie. Czas jest mocno ograniczony. Trzeba wycisnąć z tego jak najwięcej się da. A tutaj teraz ciii. Państwo wierzbiccy ćwiczą przed dzisiejszym występem. O 17 mają koncert. Nie przeszkadzamy. Idziemy dalej.
Pójdziemy sobie teraz tędy. No tutaj jest to miejsce, w którym wam mówiłem, że można się po południu napić kawki. I tu jeszcze wyjście na piękną panoramę, z widokiem na piękną panoramę gór. Słońce, które zajdzie za 2 godziny. Zobaczcie, jak ono jest wysoko, chociaż ten szeroki kąt może tego nie oddawać. Ale to słoneczko schowa się za 2 godziny i rozpocznie się noc. Tutaj słońce zachodzi szybciej, ponieważ niemalże pionowo opada pod horyzont. I to chyba... Nie wszystko. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pokażę wam, gdzie jemy. Gdzie spożywamy śniadania i obiadokolację. Pewnie już zwróciliście uwagę na to, że na terenie ośrodka jest bardzo bogata roślinność. Oni oczywiście tutaj o to dbają, ale te same rzeczy rosną na zewnątrz. Jeśli się opuści ośrodek i pójdzie na spacer, naprawdę bardzo chciałbym wam powiedzieć, co to jest, ale nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie może ktoś znajdzie się w komentarzach i opisze nam te piękne roślinki. To chyba jakiś aloes. Nie wiem. Nie wiem. Dobrze, pokażę wam jeszcze, gdzie jemy. Wchodzimy do takiego pomieszczenia. Mamy tutaj zasłonki. Tu jest pierwszy stół z takim okrągłym talerzem. A tutaj cała ekipa. <laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy wszystkich widzów AstroLife. Moi drodzy, pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Tu jest takie pomieszczenie z atlasami starymi, z czasopismami, z książkami dotyczącymi astronomii, historii tego miejsca. O, Patrick Moore. Atlasy, książki, czasopisma, gazety. Tutaj mamy też zdjęcie asteroidy nazwanej nazwiskiem założyciela tego ośrodka. Jutro tutaj będziemy mieć wykład na temat obserwatorium Hess, które jest tutaj w pobliżu, niedaleko. I tam też się udamy na krótką wycieczkę. No i tutaj jest biuro. Biuro HAKOS, tam jest kuchnia. A tutaj podstawowe informacje jeszcze o ośrodku. Tutaj szefostwo, które obecnie zajmuje się prowadzeniem HAKOS Astrofarm. A tutaj prognoza widoczności planet aktualna na najbliższe 2 tygodnie. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Tak właśnie wygląda HAKOS Astrofarm. Gorąco polecam, zapraszam. No i zapraszam Was na kolejne transmisje live, chociaż w sumie nie wiem, kiedy to opublikuję, ale trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.